Hej, witam wszystkich, nazywam się Artur Kraśnicki i chciałbym Wam pokazać najnowszy model kołowrotka z firmy Browning. To jest model Black Magic, wielkość 340 MSF 340. Proszę spojrzeć, może pokażę go tutaj troszeczkę z bliska. Bardzo fajnie kołowroteczek się kręci, ma bardzo płynną pracę. Pogrubiony kabłąk, trzy łożyska, w tym łożysko oporowe. Pojemność żyłki, jaką podaje producent, to jest 0,22 160 metrów. Ja natomiast bez problemu nawinąłem 220 metrów żyłki 22. Tu mam akurat nawiniętą żyłkę, to jest żyłka Quantum Salsa, świetna żyłka do Federa, polecam. Naprawdę bardzo fajnie mi się spisuje. Tym razem mam uzbrojony ten kołowrotek w wędkę z serii Argon 2.0, to jest też najnowszy model na 2021. To jest wędka 3,60 do 90 gram, medium heavy. Może pokażę zestaw końcowy, jak mam też wykonany przy tym kołowrotku. Zestaw, jaki stosuję na rzekę, to jest zestaw na popularnej skrętce. Jest tego krętlik z agrafką przelotowo. O. Do tego jest stoper. Widzimy, stoper tu jest. Potem skrętka, przepraszam, jest połączona z żyłką główną. I tutaj daję taki specjalny, taką tulejkę gumową, w której te supły po prostu chowam, bo są dwa supły, widzimy. Jeden supeł jest kończący skrętkę, a drugi jest łączący skrętkę z żyłką główną. Ten wężyk pięknie to chowa. O, nasuwam i blokuję w ten stoper. O, widzimy? Skrętka jest zakończona krętlikiem szybkiej wymiany. O. Widać ten krętliczek? Widać. Do którego mocowany jest przypon. No i tak ten zestawik sobie wygląda. Tak więc bardzo polecam stosowanie takiego zestawu. Każdy może sam sobie zmontować, zrobić. Ja sam je wykonuję. Co do kołowrotka, to będę go dzisiaj pierwszy raz używał nad rzeką, tak więc zobaczymy, co ten kołowroteczek pokaże. Mam nadzieję, że będzie się pięknie spisywał. W opinii innych wędkarzy z Anglii, z którymi rozmawiałem, mówią, że bardzo fajnie się zachowuje. Gorąco polecam, Artur Kraśnicki i do zobaczenia nad wodą. Hej, wszystkiego dobrego.